Z perspektywy konsumenta dążymy do niezmiennej jakości każdego dnia i można powiedzieć, że bez przewidywalności z perspektywy tutaj konsumenta nie osiągniemy jego zaufania. I tutaj przechodząc jakby taki krótki, krótki proces w bardzo dużym uproszczeniu, określamy konkretny standard, czyli tutaj sposób działania, implementujemy w obiekcie. Dany sposób działania, czyli nasz standard, ma na celu osiągnięcie satysfakcji klienta. No a później, kiedy już wiemy, co klient od nas oczekuje, jakie są tutaj odpowiedzi na jego zapotrzebowania, dodajemy powtarzalność, tak, żeby w każdym obiekcie, w każdym miejscu zawsze otrzymał to, czego się spodziewa, tak, żeby spełnić jego oczekiwania i tym samym dochodzimy do zaufania, czyli naszego jakby takiego głównego celu, czyli że klient wie, że korzystając z danej sieci, zawsze, nieważne gdzie, nieważne o jakim właśnie czasie, jakim zespołem, zawsze otrzyma dokładnie to samo.